Niedziela 12 lutego i dzień dobry po czesku. Plocha chodidla. Imieniny obchodzą Ammoniusz, Ampelia, Bonfiliusz, Datyw, Etelwold, Eulalia, Gaudenty, Hilariona, Humbelina, Juwencjusz, Laurenty, Ludan, Melecjusz, Saturnin i Trzebiesława. Wszystkiego dobrego. Mamy dzisiaj Dzień Darwina i z tej okazji pamiętajmy, że powinniśmy zachowywać się jednak trochę przyzwoiciej od małpy, bo czasem trudno nie odnieść wrażenia, że zleźliśmy z tego drzewa cokolwiek przedwcześnie. 521 lat temu Vasco da Gama ruszył w drugą podróż do Indii. 252 lata temu Gustaw III został królem Szwecji po tym, jak jego ojciec przejadł się na śmierć. 224 lata temu w Nowogródku odbyły się chrzciny miszcza wieszcza Adama Mickiewicza. 139 lat temu Amerykanin Louis Waterman opatentował wiecznepióro. A 30 lat temu odbyła się premiera filmu Dzień Świstaka. 158 lat temu nastąpił Kazimierz Spacja Tetmajer. 55 lat temu znany włóczęga Christopher McCandless. Jeżeli nie widzieliście filmu Into the Wild, to koniecznie nadrabiajcie. A 54 lata temu srogi pomyleniec Darren Aronofsky. 225 lat temu szlag trafił znanego króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. 219 lat temu niemieckiego mądrale Immanuela Kanta. A 83 lata temu małego komuszego siusiaczka Stanisława Redensa. A pan Ernest na to. Denerwować się to mścić się na własnym zdrowiu za głupotę innych. Szpon wzwyż i do zobaczenia.